Wiktor, tuż po swojej walce, gratuluję! Nie była to łatwa walka, no ale wygrałeś.
Dziękuję bardzo.
Z czym miałeś największe problemy?
Dziękuję bardzo raz jeszcze za gratulacje. Największy problem na pewno miałem z wysokością oraz mobilnością przeciwnika. Nie powiem, nie spodziewałem się tego. Jednak chłop dwa metry, sto dziesięć kilo, a jednak poruszył się po ringu bardzo ładnie i zgrabnie. Nie, to mnie najbardziej zaskoczyło tym wszystkim.
Zwinność, tak? To jego, że generalnie unikał ciosów, że trudno go było trafić.
Zgadza się, dokładnie to.
E, czy on był silny fizycznie, bo wyglądał na gościa, który może uderzyć? Jak to czułeś?
Jeśli mam być szczery, uważam, że to nie był najsilniejszy przeciwnik, z którym się zmierzyłem w życiu. Na pewno nie ujmę mu siły, jednak uważam, że bił, powiem tak to kolokwialnie, średnio. Ciosy dochodziły, ale ich nie odczuwałem, żeby było ała, boli, czy coś w stylu, że miał myśl, że ten facet mocno bije, muszę uważać. Nie było takiej myśli.
E, no tam można powiedzieć, że kontrolowałeś ten pojedynek, pojedynek, on był taki troszkę jednostajny, nie, jakbyś tak nie mógł go do, że tak powiem, do końca rozgryźć.
Zgadza się, tak jak mówiłem wcześniej, największy problem z dystansem oraz zwinnością. Niestety to przeważyło w tym wszystkim i jakby szukałem takiego jednego momentu na, na, na kontrę, na wejście serią. Jednak to się nie nadarzyło, a ja byłem bardzo jednostajny i oczekiwałem na cud, można powiedzieć.
E, no ale dobrze się zaprezentowałeś, jest wygrana walka. E, co teraz? Teraz widzimy się w Chęcinach na gali, na turnieju Drogosza.
Zgadza się, w niedzielę melduję się w Kielcach na turnieju Drogosza. Co do wygranej walki, faktycznie wygrałem ją. Zadowolony nie jestem, jednak jest do po, po, poprawy i do analizy.
Takie walki też potrzebne są, bo trzeba wyciągać wnioski. Ważne, żeby umieć zobaczyć te błędy, prawda?
Zgadza się, każda walka jednak daje te parę procent do umiejętności wyżej.
W takim razie życzę jeszcze raz odpoczynku, chociaż troszeczkę, żeby się zregenerować. No i do zobaczenia na kolejnej gali.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Drugi sędzia.